Jeżeli patrzycie za dieslem, to skrzynia będzie drugorzędnym problemem, bo w pierwszej kolejności silnik będzie generował duże koszty, duże problemy. 2004, 5, 3 rok już DPF-y wchodziły, już ten DPF będzie wycięty, będą problemy z EGR-ami, z klapami, no ze wszystkim, więc ja odrzucam silniki diesla, będziemy patrzeć tylko na benzynę. Odrzucam FSI, GDI, wszystko, co ma bezpośredni wtrysk, bo tu jest taka sama historia. Te samochody będą miały duże przebiegi, w tamtych latach to był początek, brały olej, cuda się z tym działy. Więc odrzucamy. Co nam zostaje? Zostaje nam czysta benzyna. I tutaj znowu musicie brać pod uwagę benzyna czy benzyna w gazie, ale czysta benzyna. Może być uturbiona, ale znowu, jeżeli weźmiecie na przykład 1.8 turbo od Volkswagena, to przy takich rocznikach, przy takich przebiegach tam też powstają pewne koszty, bo są zmienne fazy rozrządu, fazatory i tak dalej, które się przy tak... Nie oszukujmy się, mówimy o samochodach, które będą miały już raczej trójkę z przodu.